Zawsze chciałem wiedzieć, czy W S K sto dwadzieścia pięć to motocykl podatny na przeróbki. Postanowiłem sprawdzić dostępne na rynku części tuningowe, usprawnienia oraz wieloletnie mity. Bazując na swoim doświadczeniu, zbuduję najmocniejszy silnik. Biorę zatem moją W S K i ruszam w ciekawą podróż do dwusuwowego świata. Ruszajmy!
Siemanko, witam serdecznie, dawno mnie tu nie było, ale no wracam, wracam na YouTube'a, chcę nagrywać jak najwięcej, żeby przekazywać Wam jak najlepszy content. Yy, dzisiaj zajmę się tematem, który przewijał się nieraz już w komentarzach, czyli test paliwa o podwyższonej liczbie oktanowej. Yy, no i będą takie trzy testy, może się uda jeszcze czwarty dorzucić taką ciekawostkę. Yy, niestety nie będzie dzisiaj testu dosyć popularnego w ostatnim czasie w związku z wprowadzeniem benzyny dziewięćdziesiąt pięć oktanów E dziesięć. Yy, zrobię to w przyszłości i, po, i naprawdę będzie to dosyć rzetelny test. Generalnie paliwo E pięć mam jeszcze z zapasów starego roku, z października, także no myślę, że będzie to bardzo, bardzo fajny test. Dobra, przechodzimy do meritum dzisiejszego odcinka. Dobra, polałem, polałem do stołu, zapraszam, siadajcie, oglądajcie. Yy, tak jak widzicie, od lewej strony mamy standardową benzynę dziewięćdziesiąt pięć oktanów E pięć jeszcze z zeszłego roku, która była dostępna do trzydziestego pierwszego grudnia. Yy, jest to benzyna zakupiona w październiku, przed wyborami, jak była promocja, żeby sobie zrobić mały zapas. Yy, sprawdzimy właśnie, na czym jeździliśmy dotychczas. Yy, w przyszłości będzie test w konfrontacji z tą teraźniejszą benzyną E dziesięć. Druga w kolejce jest już legendarna Shell V-Power Racing sto oktanów z Shella. Jest to paliwo o podwyższonej liczbie oktanów, gdzieś tam zalecane do, do bardziej doprężonych sportowych silników, nie? No i ostatni tutaj mamy coś niebieskiego. Yy, napis wskazuje na, na szklance, że jest to Avgas, czyli Aviation Gasoline, czyli paliwo lotnicze tak zwane. Generalnie trudno to pozyskać, ale no, dzięki uprzejmości kolegi Procenta dostałem tutaj pięć litrów taki baniaczek. Niestety trochę już stoi ta benzyna, także nie wiem, czy nie straciła właściwości, nie? Teraz co? Można, można generalnie porównać barwy. dziewięćdziesiątka piątka jest tak naprawdę żółta taka, nie? Widać to paliwo. sto oktanów jest praktycznie przeźroczysta.
Yy, za to Avgas jest specjalnie barwiony na niebiesko, czyli też tam nieraz mówią, że na niebieskiej to się dopiero jeździło i tak dalej, te legendy naszych, naszych ojców i dziadków, nie? Yy, można, mogę teraz porównać zapach tych, tych wszystkich paliw. No tutaj no typowa benzyna, no nie ma co tutaj porównywać, nie? Zobaczymy Shell setkę. No tutaj już bardziej czuć takim jakby rozpuszczalnikiem, coś, coś, coś takiego w ten desen, nie? Zupełnie inna, inne jest to, in, inaczej to czuć, nie? Avgas. Avgas generalnie wydaje się taki bezwonny, bardziej, bardziej czuć w nim ropę naftową, bardziej tak jakbyśmy ropę wąchali niż, niż benzynę. Nie będę się tu wymądrzał, co tam, jakie paliwo ma więcej czego, bo, bo po prostu gdzieś tam, no nie jestem na tyle kompetentny, żeby tutaj się wypowiadać, że nie chcę nikomu w głowie mieszać, można to sobie wygooglować i posprawdzać. Zmieszam teraz paliwo z olejem. Mam tutaj Motula siedemset dziesięć. Zobaczymy, jak się zmieni barwa tego paliwa. Do każdej szklanki wleję trzy mililitry oleju. Zaczniemy oczywiście od, od dziewięćdziesiątki piątki. Dobra. Teraz Shell V-Power i Avgas. Zamieszamy trochę. Olej ustał się na dnie. No dobra, wszystko się nam ładnie rozmieszało. Nie widzę jakiejś niejednorodności. Mam wrażenie, że w dziewięćdziesiątce piątce najlepiej się ten olej rozpuścił. Tu w, tych, w tym stuoktanowym paliwie już jakby było trochę, trochę gorzej. No i w tym Avgasie musiałem chyba najwięcej się tu namachać. Że pewnie jest to dziś paliwo nie do końca przystosowane do mieszania z olejem i może za jakiś czas się rozwarstwić ten olej.
Chciałem dzisiaj zrobić testy drogowe, ale chyba jednak zostanę na hamowni. Motocykl jest na hamowni, zaraz odpalę komputer i wleję tutaj po kolei paliwo. Pominiemy zbiornik paliwa. Paliwo będzie lane tutaj do, do tej kroplówki. Jest to podłączone już do gaźnika. Gaźnik został opróżniony ze starego paliwa. Generalnie nie jestem pewny, ale chyba miałem, miałem wlane dziewięć osiem, bo gdzieś tam jeździłem na swojej W S C torowej sto siedemdziesiąt pięć i chyba mi zostało tego paliwa. Także teraz będzie pewne, że, je, że to jest wlany dziewięćdziesiąt pięć po kolei te wszystkie paliwa. Dobra, do każdego z paliwa zrobię trzy setki plus dziesięć mililitrów oleju. Będzie to odpowiadało takiej mieszance jeden do trzydziestu. Wlewam pierwszą mieszaninę, czyli dziewięćdziesiątkę piątkę. Dobra, paliwko popłynęło do gaźnika. Dobra, nawet więcej się tu nie mieści, dobrze. Przepompuję teraz paliwko i odpalam. Oczywiście żart. <laughs> W gaźniku od turbo zabytki jest ssanie.
Nie, dobra. Jak widzicie, zbiorniczek się opróżnił. Brakło tego paliwa, te trzy setki starczyły na dziesięć pomiarów. Niestety nie wiem co jest, ale coś motocykl dzisiaj nie chce współpracować. Ale udało się zrobić takie dwa ładne wykresy. Idą tu sobie kreska w kreskę, trochę góra tam się gdzieś pochrzaniła, ale generalnie tu już nie będę, nie będę dłużej nad tym katował i rozmyślał. Yy, dobra, jedziemy dalej. Yy, pora teraz przetestować kolejne paliwo. Będzie to setka z Shella. Yy, ta ma zawartość biokomponentów yy, E trzydzieści. Zobaczymy, jak smakuje. Ach, całkiem niezła, całkiem niezła. Ale przejdźmy do konkretów. Nie, dobra, setka z Shella schamowana. Zostało jeszcze trochę paliwa. Yy, generalnie no, był jakiś bardzo dziwny objaw, bo ten silnik w ogóle nie chciał jechać na tym paliwie na początku. Kilka pomiarów to w ogóle no, nie chciał się wkręcić. Yy, później się jakoś tam, że tak powiem, paliwo dogadało z tym, z tym, pali- z tym silnikiem, no ale generalnie no, pod względem osiągów no nie ma jakichś tam wzrostów. Myślę, że jest tu wymagane mocne przestawienie zapłonu, mocne wyprzedzenie zapłonu. Takie paliwo zapobiega spalaniu stukowemu, także ma jak najbardziej sens. Zmierzę teraz jeszcze avgas na tym ustawieniu i może jeszcze ruszę tym zapłonem, nie? Pora teraz na niebieskie paliwo, czyli avgas. Niestety nic niebieskiego nie będę pił na linii i w ogóle w życiu.
Dobra, starczy. No i odpalamy. Ok, jestem po pomiarach trzech różnych paliw. Generalnie, no nie wiem, nie chcę ten motocykl dzisiaj współpracować, te wykresy wychodzą bardzo, bardzo różne, ale wyróżniłem tutaj trzy wykresy z każdego paliwa, które są dosyć do siebie zbliżone. Dodajmy je po kolei. Zacznę teraz od paliwa dziewięćdziesiąt pięć oktanów. Ten wykres jest najbardziej miarodajny z tego paliwa. Następnie sto oktanów. Shell V-Power Racing. No widzicie, że te, te różnice to są tak niewielkie, że nawet nie ma co tu porównywać, czy coś jest lepsze, czy gorsze. No i Avgas. No i też praktycznie nic nam się tu nie zmieniło na tych wykresach, nie? Moc około czternastu koni szczytowa, także generalnie bez zmian, nie? Co od siebie mogę dodać? Nie mam już czasu dzisiaj, żeby tam przestawiać zapłon i tak dalej, bo podejrzewam, że mam coś nie tak już ze sprzęgłem. Chyba się zatarł kosz po prostu na, na, na tej, na tulejce. Kosz z zabierakiem. Niestety tam jest dosyć kiepski ten, ten element, jeśli chodzi o smarowanie i niestety to mi chyba zaburza tutaj te wykresy. Także w następnym odcinku wymienię kosz sprzęgłowy na taki dosyć specjalny, mocno przerobiony. No i zmierzymy, czy, czy taki kosz też coś tu wpłynie nam na moc, nie? Jeszcze jeśli chodzi o te paliwa. No generalnie na dziewięćdziesiątce piątce motocykl chodził bez żadnych tam problemów, od razu tam chodził tak jak trzeba.
Na setce z, z Shella Racing V-Power no miał problem w ogóle jakoś tak zacząć, zacząć chodzić, dopiero po chwili jakoś tam się dogadał z tym silnikiem i, i dopiero, dopiero to miało jakieś, jakieś znaczenie. Na Avgazie od razu, od razu motocykl bardzo fajnie z dołu wstawał, no i tą górę też, też tam miał fajną, także było to czuć, ale później te wykresy jakoś się tak zrobiły, że po prostu no nie widać tej różnicy aż tak znaczącej, nie? Także no generalnie za, chyba za mały jest po prostu performance tego silnika, żeby lać jakieś tam lepsze paliwa, no ale to też wymaga korekty zapłonu, jeśli chodzi o, o ten, o takie paliwa wysokooktanowe. Generalnie no co, według mnie no nie warto przepłacać na jakieś droższe paliwa, no bo widać, że na tej dziewięćdziesiąt pięć jeździ to tak jak powinno. Ym, Szczerze to liczyłem na jakieś wzrosty rzędu, nie wiem, jeden koń mechaniczny więcej w szczycie, no ale no widać, że widać, że to nie ma aż takiego znaczenia. Gdzieś tu może ten przebieg by się poprawił, jeśli byśmy wyregulowali zapłon i gaźnik, ale, ale jakoś tak nie widzę tu jakichś wielkich, wielkich zmian.
Także można uznać, że dzisiejsze racingowe paliwa nie wygrały tego testu. Za to z jednego paliwa jestem najbardziej zadowolony. Zdrówko.
Pozdro!